Zakończyła się długo oczekiwana inwestycja. Chodzi o powiększenie powierzchni cmentarza komunalnego w Cedzynie. O konieczności realizacji tego przedsięwzięcia sygnalizowano już w 2008 roku. Wtedy to uchwalony został plan miejscowy zagospodarowania przestrzennego i uruchomiono procedurę wywłaszczeń oraz wykupu działek od osób prywatnych.
8 lat nam zeszło na procedury związane z wywłaszczeniem bądź innym sposobem pozyskania gruntów. W tej chwili kupiliśmy, już jesteśmy właścicielami około 7 hektarów, ponad 7 hektarów, z czego 4 zostały zagospodarowane i przeznaczone pod kolejne pochówki.
Rozbudowa cmentarza została wykonana w ostatniej chwili, bo miejsc na pochówki w jego starej części praktycznie nie ma.
Już nie ma żadnej powierzchni, gdzie można by wybudować groby i w tej chwili bieżące pochowania organizujemy i budujemy groby na grobach istniejących, które są zaniedbane, opuszczone, w przypadku których nikt nie przedłużył korzystania z miejsca na kolejne 20 lat. Nowych miejsc tutaj nie ma. Ta rozbudowa cmentarza pozwala nam na normalne funkcjonowanie.
Nowa część cmentarza komunalnego w Cedzynie została zaprojektowana zgodnie z zasadami obowiązującymi przy tego typu obiektach i wykonana po zatwierdzeniu pozwolenia na budowę.
Zostały wyznaczone kwatery, zostały wykonane aleje na całym cmentarzu. Jest zaopatrzenie w wodę, jest wykonane oświetlenie cmentarza, to są już nowoczesne LEDowe oświetlenia energooszczędne. Zostały te kwatery oznaczone takimi bardzo estetycznymi panelami, na której jest nazwa kwatery. Zostały też wykonane nasadzenia, w większości są to żywotniki, a przy ogrodzeniu okalającym cmentarz od strony północnej zostały posadzone drzewa liściaste.
Dzięki rozbudowie nekropolii uzyskano 1056 miejsc w niszach urnowych, 292 miejsca w grobach urnowych w ziemi, około 3600 miejsc na groby murowane, a także 1000 na groby ziemne dla dorosłych i dzieci.
Ten nowy teren pozwoli na to, żeby przynajmniej przez 10-15 lat nie było problemów z nowymi pochówkami.
Dalsze powiększenie przewidziane jest w kierunku zachodnim, bo gmina posiada już w swojej dyspozycji niezbędny teren. Nie zmienia się także administrator cmentarza, a będzie nim zajmowało się Rejonowe Przedsiębiorstwo Zieleni i Usług Komunalnych Spółka z o.o. w Kielcach.